Witamy na kanale Dzieje Nevendaar. Dzisiaj będą jednostki. Troszkę tu będzie pustyni, troszkę wyznawców Molocha, także będziemy mieli taki miks wszystkiego, można powiedzieć.
Mhm.
Ze mną jest oczywiście, jak zawsze, pan Skowron piąty.
Tak jest. Dzień dobry wieczór.
To co, zaczniemy sobie od pierwszej na liście tutaj jednostki, czyli pustynny łowca. Mamy tutaj takiego strzelca, taki ni to tier trzeci, no na pewno lepszy to niż tier drugi, no ma pięćdziesiąt obrażeń więcej niż właśnie drugi, pomiędzy drugim a trzecim tierem, osiemdziesiąt pięć procent szans trafienia, sto dwadzieścia żyćka, siedemset punktów doświadczenia potrzebuje do awansu, więc wcale nie aż tak dużo.
Mhm.
Zyskujemy za niego sto dwadzieścia punktów doświadczenia, więc praktycznie tak jak za trzeciotierówki. Nie ma żadnych zdolności, tak poza tym inicjatywa standardowa jak na strzelca.
Mhm. No dokładnie. Taki dosyć prosty strzelec pokroju T dwa i pół można by powiedzieć.
No, a nawet dwa, nawet dwa i siedem.
No, może i tak. <laughs> Także ja tu nic więcej do dodania nie mam, jeżeli chodzi o pustynnego łowcę. Przechodzimy do kolejnej jednostki. I tu mamy Algula. Algul już jest taką istotą nieumarłą, bo jeżeli chodzi o pustynnego łowcę, on chyba z nieumarłymi jeszcze tam wspólnego nic nie ma. Chociaż Algul też nie do końca jest nieumarły, nie? To, to taki, takie, takie, takie inne stworzenie to jest.
No tacy, tacy,
To nie jak gul, to Algul.
no to jak te truposze, co chodzą sobie po pustyni po drugim akcie w Diablo.
Trzeba było uczyć się od wujka Vesemira, żeby móc rozróżnić gula od Algula. <laughs> Także mamy takiego wojownika, odporny jest na otrucie, na, na efekt otrucia, czyli trucizną zadawać obrażenia można, ale nie można go otruć, czyli ta dota na niego nie może wejść, ale jeżeli ktoś bije obrażenia źródłem trucizny, może zadać, śmiercią też może zadać.
Tak jest.
Ma obrażenia, ma sześćdziesiąt obrażeń, pięćdziesięcioprocentowe, pięćdziesięcioprocentowy wampiryzm ma w tych obrażeniach i ma jeszcze szansę na skamienienie z inicjatywą pięćdziesiąt, także całkiem solidnie to wygląda. Na piątym poziomie otrzymuje odporność na skamienienie. No. No, na początku można skamienić takiego Algula, później jak trochę podexpi, to sam będzie na to odporny. Całkiem przyjemna jednostka, biorąc pod uwagę efekt i wampiryzm. Expów dużo nie wymaga do poziomowania, więc jakby się dało go kupić u najemnika, to może nawet bym brał. Wygląda bardzo fajnie.
No, zgodzę się z tobą, tak, też to byłoby ciekawe.
I mało expa ten jeszcze za niego jest, za pokonanie go, mogłoby być trochę więcej.
Mhm. Tak, tylko stuwa.
No, myślę, że jest groźniejszy od każdego orka.
Niewiele więcej, niewiele więcej niż właśnie za takiego orka, nie?
No.
Ale no, no jest dobry, jeśli patrzymy pod kątem wynajęcia, no jeżeli chodzi o przeciwnika, z którym się mierzymy, no to na pewno może być nieprzyjemny. Nie ma na szczęście tutaj jeszcze wysania z nadmiarem, to jak kościej, Choć u Kościeja i tak to nie było jakoś szczególnie skuteczne, jeżeli on tylko z jednej jednostki to życie wysysał, ale wiadomo, można było też walki przeprowadzać tak, jak się grało Kościejem, że jednak troszkę się tu powykradało życia.
Mhm. Mhm. Tak jest. Także przechodząc już do kolejnej jednostki, mamy tutaj Upiór Mirage. Taka pustynna wersja upiora z nieumarłych. Tutaj już są odporności na oręż, śmierć, fizyczne okaleczenie oraz ochronę na umysł. Ma troszeczkę więcej zdrowia od upiora nieumarłych. Obrażenia są trochę mniejsze, aczkolwiek ma jeszcze dodatkowe obrażenia od ziemi. Pierwsze obrażenia są od umysłu, a nie od śmierci. Czyli taki upiór Mirage nieumarłych może jak najbardziej ranić i zabijać. A sam upiór Mirage na śmierć odporny jest. Także tutaj upiór Mirage ma przewagę. No i umiejętność chyba taka sama jak u upiora nieumarłych. Poniżej trzydziestu procent punktów życia zmiana zasięgu na jedną, na jedną dowolną, czyli taka jaka jest, plus trzydzieści, plus jeszcze jedną losową, która otrzyma trzydzieści procent obrażeń jego podstawowych. Czyli będzie te pięćdziesiąt obrażeń w jednostkę, w którą klikniemy i, i pojawi się trzydzieści procent z tych pięćdziesięciu, czyli będzie piętnaście, która wejdzie w jeszcze jakąś tam losową. I jak już wejdzie ta piętnastka w losową, no to wtedy jeszcze te dodatkowe obrażenia od ziemi, czyli ta druga piętnastka też może tam wygenerować jak najbardziej. Także upiór Mirage taki, taka, taka, taka lepsza, fajniejsza wersja upiora nieumarłego jest, jest solidniejszy, fajniejszy na pewno.
No, ale na pewno to, to troszkę więcej od upiora doświadczenia potrzebuje, no ale to też słusznie.
Mhm, bardzo słusznie.
Dlaczego potrzebuje tyle?
No, jest naprawdę fajny.
Oczywiście tam nie, nie ewoluuje, wiadomo, tam w nic, y, później jakiejś zmory ani śmierci, tylko już jest to neutral, więc z tym upiorem pozostanie, ale ta inicjatywa u niego właśnie też zostanie fajna.
Tak. No tak, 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 dokładnie.
Że jest takim ciekawym strzelcem, którego sobie też można by do regularnej armii zaciągnąć i dać go do przodu. Więc nawet można by, opierając sobie na przykład tę armię na samych strzelcach, to upiór mógłby na przodzie naprawdę dobrze się w tej roli spisywać.
Dokładnie.
No wiadomo, jak się trafi na jakichś olbrzymów czy inne istoty z y, obrażeniami od żywiołów, no to może być tu trochę problematycznie, ale wszystko da się zrobić, myślę.
Mhm. Także bardzo spoko istota. Kolejna jednostka to jest strażnik pałacowy. No taki typowy wojownik, który ma niemało zdrowia, trochę pancerza, ochronę ma na fizyczne i roztrzaskanie, co ciekawe. Obrażenia siedemdziesiąt pięć, jak typowo, jak te, typowa T trójka. Na szóstym poziomie zmiana zasięgu na przebicie sześćdziesięcioprocentowe oraz plus pięć do pancerza dostaje też. Także się nieźle wzmocni, sześćdziesięcioprocentowe od razu przebicie całkiem solidne. Także może być do tego szóstego poziomu wzwyż faktycznie groźny, groźny na, na, na jednostki nasze, które są z tyłu.
Mhm.
Tak to wygląda. Mało expa za niego, za mało. Powinno być też dużo więcej. Znaczy dużo, no tam z-, no.
No sto dwadzieścia powinno być przynajmniej jak za trz-, te trzy.
No ja myślę, że mogło być spokojnie tyle co za czempiona orków, albo więcej nawet.
No tym bardziej, że ma ciekawą umiejętność, więc no na mieście dość szybko, dość szybko, dość szybko może to też podekspić sobie na mieście i tą umiejętność dostać.
Mhm. Inicjatywa. Tak jest. Także też spoko istota.
I się robi wtedy groźny.
Ochrona na, samą, na same fizyczne, co prawda nie na oręż, ale na fizyczne też może być przydatne, jak będziemy walczyć z jakimiś tam trollami, pająkami, które faktycznie fizycznymi biją, a nie orężem. No to taki strażnik pałacowy z tą ochroną może być też bardzo użyteczny, bardzo często można abuzować taką ochronę i też wydaje się być to spoko istota, żeby ją dać do, do armii po prostu i ekspić go.
No powiem ci, że jakby było na przykład ograniczenie do trzeciego tieru i on byłby u najemnika, to brałbym.
No zdecydowanie. No, nawet bym się zastanowił, jakby byłoby ograniczenie nawet i do czwartego. No szczerze, tysiąc expa do poziomowania też nie jakoś dużo. Także można by się nim pobawić.
No w zasadzie na przykład legionami kończę tylko, tylko na rycerzu piekieł, mając w perspektywie to, że później taki strażnik pałacowy ma fajne przebicie sześćdziesięcioprocentowe, no to dobra rzecz.
Mhm. No ta ochrona na fizyczne mnie tutaj najbardziej w sumie przekonuje. To, że jeszcze jakiś pancerzyk jest i ochrona na roztrzaskanie też może być użyteczne.
No też dość szyb-, dość szybko, dość szybko awansuje też.
No, no, no. Także bardzo fajna istota. Myślę, że możemy przejść do kolejnej jednostki, tym razem geomanta, czyli mamy do czynienia z jakimś magiem, który moim zdaniem mógłby trochę mniej jednak tego expa wymagać do poziomowania. No bo co my tu mamy? No taki typowy czwartotierowy mag, taki w zasadzie jak, jak biały czarodziej u Imperium, nie? sto dwadzieścia pięć H P, jakaś ochrona, co prawda oryginalnie chyba żadnej ochrony nie miał, nawet biały czarodziej, ale, no ale u nas ma. sześćdziesiąt obrażeń, to, czyli gorszy od Pandemoniusza i od Lisza. No, no taka, taki czwarty tier, no, no, nic wyjątkowego, jeżeli chodzi o tutaj jego możliwości. Tyle dobrego, że na czwartym poziomie plus piętnaście do pancerza dostaje i odporność na ziemię. Czyli ochrona się zmieni na odporność po prostu.
Czyli też nawet ciekawa umiejka.
Też dosyć, dosyć ciekawa.
Na pewno, na pewno użyteczna.
Tak jest.
Mocno.
Bardzo użyteczna i, i dużo poziomów nie musi wbić, żeby do niej się dokopać. Także jeżeli będzie ten, jeżeli ta jednostka będzie gdzieś na mgle wojny czy na mieście, to szybko może się okazać, że on doleweluje do tej umiejętności. Będzie, jak będzie się z nim walczyć, to już pancerz będzie miał, już będzie trochę twardszy.
Mhm.
Ta odporność na ziemię też może być upierdliwa. Także tak to się prezentuje.
No, na bardzo, na bardzo, na bardzo trudnym to on tak naprawdę to w dwudziestej turze już na mieście będzie miał ten czwarty poziom.
Ale expa mógłby trochę mniej wymagać. Mhm. Teoretycznie tak już powinno być, albo w dwudziestej pierwszej. Hmm, chyba. No jakoś tak.
No, w dwudziestej turze bota, więc no, neu-, neutralny będzie, będzie dopiero wtedy miał w dwudziestej turze swojej, no to my dopiero w dwudziestej pierwszej tak naprawdę atakując.
Mhm. No tak.
No tak, poza tym nic specjalnego, no gołe obrażenia, żadnych roztrzaskań ani efektów. Także przechodząc do kolejnej jednostki, do Wezyra, taki trochę silniejszy mag, który też więcej expa wymaga, no można by go do piątego tieru porównać, ale biorąc pod uwagę jego obrażenia i, i zasięg, no to trochę odstaje. Arcylisz, który walnie dziewięćdziesiąt razy na wszystkich, wydaje się być lepszy niż czterdzieści dwukrotnie, zwłaszcza że tylko w cztery cele. Co prawda inicjatywa fajniejsza, jest już odporność na ziemię i ochrona na skamienienie, zdrowie też nie najgorsze. Na szóstym poziomie otrzymuje dodatkowy atak dziesięć obrażeń powietrzem. No, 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 no okej, no jako że ma dwa ataki, no to w sumie plus dwadzieścia to będzie do obrażeń tak naprawdę w jego przypadku. Jak już mu się ten skwar odpali, no to wtedy ma, to, to wtedy okej. To wtedy jest okej.
Ale przez te jego dwa ataki to jednak mimo wszystko, jak on sobie podexpi, to potrafi przywalić i to konkretnie. Więc może, może sprawiać problemy.
A no zgadza się. No, wysokopoziomowy wezyr.
Bardziej, że jak tutaj sobie mamy tutaj odporność na ziemię, więc też y, jakiś tam przyzwany golem na przykład nie pomoże już, żeby go osłabić.
No.
Nie skamienimy go. Więc tam ani, ani inkub, ani medusa, no wiadomo, tam jakby się dało odpowiedni przedmiot, fragment klejnotu albo klejnot, który zmieni źródło, no to tak, to wtedy wiadomo.
Mhm.
No ale już z przedmiotu na przykład tego nie zrobimy. Czy to Rubin Kuba, czy cokolwiek innego, więc
Dokładnie. No pozostaje jakiś paraliż umysłem na przykład, czy coś takiego.
no wtedy tak.
No. No poza tym znowu taki dosyć, taka dosyć zwykła istota, która nie ma tu żadnych ani oparzeń, ani, ani żadnych roztrzaskania, nic takiego. Także przechodzimy do kolejnej istoty i tutaj postanowiłem dać strażnika Ansetharu już, mimo iż wymaga mniej expa od poprzedniej tu jednostki pokazanej. Wydaje mi się, że strażnik Ansetharu powinien jednak tego expa wymagać więcej do poziomowania. Jest to taka istota solidniejsza, dwupolowa, dosyć silny. I co my tu możemy powiedzieć? No dużo, znaczy dużo, no sporo zdrowia, trzysta pięćdziesiąt, ale na pewno pancerza bardzo dużo, bo aż sześćdziesiąt, no taki jak gargulec w zasadzie. Odporny na ziemię, okaleczenie, wyssanie, wyssanie nadmiar i na otrucie. Ma też ochronę na truciznę. Spore szanse trafienia. Bije sto pięćdziesiąt punktów obrażeń w jednostkę, w którą kliknie, oraz pięćdziesiąt trzy punkty obrażeń rozpryskiem w jednostki sąsiadujące w tą, którą kliknie, poziomo lub pionowo. Także tak to się prezentuje. Inicjatywa też nie najgorsza, czterdzieści pięć. Umiejętności, gdy jednostka doznaje obrażeń, rośnie jej pancerz. No, czy coś jak ten golem cały, nie golem, tylko jak on tam się nazywał, ten antyczny golem z, z tych, tych bagiennych, nie?
Mhm, tak.
On też taką umiejętność miał, że im mniej ma H P, tym więcej ma pancerza.
Tak, to samo.
Także Strażnik Ansetharu, jakby się go spotkało na mieście, no to już, jeżeli to będzie piątopoziomowe miasto, to już będzie miał dziewięćdziesiąt pancerza i jeszcze tylko taką piątkę dodatkową mógłby pozyskać z tej umiejętności. Jak się go spotka na ruinie albo po prostu jakoś w terenie, no to, no to ta umiejętność wtedy faktycznie może sprawić, że ten pancerz, nie wiem w sumie do jakiego poziomu może mu w sumie wzrosnąć, ale niewykluczone, że gdy jest bliski śmierci, to ten pancerz tak czy siak ma wymaksowany. Hmm, można go...
No druga umiejka też ciekawa właśnie, bo d- przy drugiej umiejce jak już sobie go tłuczemy, tłuczemy, on jest opancerzony, a tutaj podwojenie ataku, czyli chodzimy o dwa razy atak i obrażenia się zwiększą, więc no.
A. A, jego ofen-, faktycznie. Tak, jego ofensywa mocno rośnie, poniżej dwudziestu procent punktów życia, co prawda późno, ale jeżeli my nie mamy żadnych dot, ani krytyków, ani roztrzaskań e, i, i jego pancerz będzie nagle wymaksowany, no to nawet jeżeli będzie miał mniej niż siedemdziesiąt H P, no to może się okazać, że dla nas to będzie jak siedemset obra-, H P do zbicia przez, <laughs> przez taki absurdalny pancerz. Więc no, może się okazać, że on tam zdąży faktycznie przywalić, tak, podwójny atak, obrażenia o pięćdziesiąt procent jeszcze większe. Także Strażnik Ansetharu jest takim, takim mini-bossem w sumie można by powiedzieć, jest solidny. Na takich mapach powiedzmy, powiedzmy mniejszych trochę można by go spokojnie dać jako ostatnią walkę. Jakbyście jeszcze dali ograniczenie oczywiście do jednostek, bo załóżmy, że te trzy macie na maksa, nie? No to, to, to taka walka z takim Strażnikiem Ansetharu wydaje się być spoko. Dosyć ciekawa.
I, genera- I generalnie tutaj to bardzo nieprzyjemnie by miała armia Nosferata z arcywampirami chociażby.
Tak, odporności na te, no.
No to już by tutaj, tutaj już by sytuację musiał ratować paraliż od y, ducha, albo jeżeli byśmy grali bez paraliżu, no to wtedy widmowi wojownicy.
Mhm, mhm. No, bez paraliżowania takiego.
Albo jakaś, albo jakaś dota.
No by trze-
Czy jakieś plugastwo, śmierć, coś takiego.
tak, by trzeba mieć właśnie albo jak nie umarłymi, no to wiadomo, jakieś paraliże najlepiej. Jeżeli Imperium, no to wiadomo, heal i pancerz, kraśkami pancerz po prostu, jakieś odmrożenia najlepiej. No takimi sposobami by to trzeba rozpracowywać, no bo to, to, to nie jest takie proste. Co prawda znowu czyste, puste obrażenia, które można skontrolować właśnie wysokim pancerzem i uzdrawianiem, mm, ale, ale mimo wszystko może też sięgać te tylne jednostki, więc albo musicie sobie wszystko opancerzyć w razie czego, albo jakoś to tak ostrożnie rozegrać, bo to, to może przywalić. No to fajna istota.
No i, i spokojnie myślę, że zysk z niego też jest do zmiany. Zdecydowanie. Przecież to jeszcze mniej jest warte niż zielony smok, no to, no to, to nawet dwukrotnie spokojnie może być warte.
No, mógłby być więcej wart, no, mógłby być więcej. No, na spokojnie, bo no mówię, jest taki mini-bossowaty, no. Jest naprawdę spoko.
No i regeneracja ma nieco większą niż standardowo, ma dziesięć procent, a nie pięć procent.
Tak jest. No to co, przechodząc do kolejnej jednostki, Skorpion Świątynny.
Istota taka, e, powiedzmy, teoretycznie dużo, może nie dużo, ale no potężniejsza od poprzednika, od, od tego od strażnika Ansetharu. tysiąc H P, pancerza tylko dziesięć, co prawda. Odporność ma na światło, truciznę i otrucie, ochronę na wszystkie żywioły, licząc w to lód i wyładowania elektryczne. E, dwieście obrażeń aż, z czego on ma odbicie, czyli pięćdziesięcioprocentowe odbicie, czyli ta setka trafia jeszcze w jakąś inną jednostkę sąsiadującą pionowo lub poziomo, czyli może być tak, że trafi też jakąś naszą z tyłu jednostkę tą setką. I jeszcze wchodzi dodatkowo porażenie od światła, które teraz jak, jak sobie staram przypomnieć, co to robiło, to nie jestem pewny, bo skoro jest literką P w nawiasie, to znaczy, że to musi być jakiś efekt. Czy to było oparzenie od światła? Czy to mogło być oparzenie?
Na pewno nie, na pewno nie był to paraliż, bo nie,
No nie, no bo jest setka, więc to są obrażenia, nie? Więc to możliwe, że to było oparzenie od światła, no bo nic innego mi nie przychodzi do głowy.
to są obrażenia.
Skąd to P?
Dawno nie było grane, dlatego już no.
<laughs> Dawno nie, dokładnie. Spora regeneracja też, nie? piętnaście procent. Umiejętności, instynkt przetrwania. Poniżej pięćdziesiąt procent punktów życia otrzymane, otrzymanie obrażeń zwiększa inicjatywę jej. <laughs> To jest ona. Okej, to już wiadomo. Na mapie strategicznej powyżej sześćdziesięciu inicjatywy zmiana zasięgu na sąsiednie odbicie. Aha, w taki sposób. No to akurat nie będzie zastosowane, jeżeli twórca mapy nie zwiększy inicjatywy Skorpionowi, żeby to działało. Lub ewentualnie, no można by, wiadomo, zrobić mapę, że my mamy takiego Skorpiona, wtedy można by albo miksturką tam zwiększyć inicjatywę, albo um, ewentualnie jakimiś zaklęciami. To wtedy to odbicie się okaże, że będzie działało na jedną, na, na, na dwie kolejne, tam na, na jakieś w dwie jednostki będzie, będą się te obrażenia odbijały. Ale generalnie groźne. Jeżeli to porażenie to jest faktycznie oparzenie od światła, bo bardzo możliwe, że tak było, no to to już jest groźne. To jest groźniejsze od, od, od strażnika Ansetharu, co prawda jeden atak tylko, ale jednak jest już źródło obrażeń, które ignoruje te pancerze, więc no to, to, to jest mocne, to jest groźne. Ba- bardzo solidny skorpion.
To po jego porażenie było trucizną, więc takie nietypowe jeszcze źródło.
A to było trucizna od światła.
Tak, tak, trucizna od światła.
Aha. A to no, no ma sens, no skorpion w sumie.
Nie, nie ty... Mhm. Tak, skorpion, który, który truje, ale nietypowym źródłem po prostu.
<laughs> Może sobie tam truć. Tak, bardzo nietypowe źródło. No dobra, czy chciałbyś coś do niego dodać? sześć tysięcy expa do wymagania, trzy tysiące za zabicie. Mógłby wymagać więcej expa do, do poziomowania ewentualnie.
No i tu już duży, duży, roz, duży rozstrzał jest między Strażnikiem Ansetharu a Skorpionem, jeśli chodzi o expy do zdobycia. Wiadomo, bym tego nie dał na rów-, nie dałbym tego na równym poziomie, ale jednak myślę, że, że ta mm, różnica powinna być mniejsza między.
Mhm, mhm. Tak, ale myślę, że strażnik... Tak, no tak z półtora tysiąca za strażnika Ansetharu mogłoby być, a zamiast pięćset i wtedy za tego Skorpiona trzy tysiące myślę spoko, no bo to też jest taki solidny bossowaty przeciwnik.
Tak, tak, tak. To już jest tak jakby walczyć z, ze smokiem czerwonym, czy tam, e, czarnym, to już podo-, podobna półka expu za zabicie jest.
Mhm, mhm. No z czego i tak Skorpion wiadomo dużo groźniejszy, ale no smok to smok, bije wszystkich sześciu, wiadomo o co chodzi. Dobra, po Skorpionie Świątynnym mamy już ostatnią istotę w tym materiale. Myślę, że spokojnie dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć punktów doświadczenia do poziomowania mógłby wymagać ten kapłan Molocha. Expy za zabicie chyba spoko, dziewięć tysięcy. No taka istota pokroju bestii Galeana, Nebirosa, cmentarnego golema, wiadomo, takich topowych istot, najgroźniejszych. I co my tu mamy? Odporność na umysł i ziemię. Ochrona na wszystkie żywioły plus mrok i światło. Obrażenia, szanse trafienia może jeszcze dziewięćdziesiąt procent aż. Na wszystkie sześć jednostek życiem bije. Inicjatywa też bardzo wysoka, sześćdziesiąt, jak na takiego powiedzmy maga bijącego wszystkich. No i mamy, tak jest, taki właśnie bosior.
No już taki bosior. Bosior, co właśnie Lachlan, czy tam Królowa Elfów, no to też właśnie wszyscy ci magowie z większą inicjatywą, tak przeważnie te sześćdziesiąt mają.
Tak jest, tak jest. No i obrażenia, co my tu mamy w obrażeniach? Mm, ja jestem ciekaw, ile osób Jestem ciekaw, ile osób w komentarzu już doskonale wie, o co chodzi z tymi obrażeniami, a ile osób oglądających nadal nie wie lub może jest nowa i, i, i się zastanawia, co to są za, za numery, <laughs> o co chodzi.
Ciekawe rzeczy się dzieją.
No, jedno z obrażenia kapłana Molocha wynoszą dokładnie czterysta pięćdziesiąt. Tam, gdzie klikniemy, tam zada czterysta pięćdziesiąt, ale pozostała piątka będzie otrzymywała te obrażenia tak jak są, tak jak jest właśnie w tym nawiasie kwadratowym. I przypominam, że w tej grze tak naprawdę jednostki, które biją wszystkich sześciu, to tak naprawdę nie biją ich jednocześnie, mimo iż my to tak widzimy. Przypominam, że to jest na, zas- na zasadzie łańcucha i każda jednostka jest losowo wybierana przez grę. Także to tak naprawdę przeskakują te obrażenia. Także tak to się prezentuje. Jednostka, w którą klikniemy, otrzyma czterysta pięćdziesiąt i każda kolejna otrzymuje tutaj ile? pięć procent więcej? Jakoś tak.
No, coś takiego, tak, tak, no coś takiego będzie, bo pięć procent więcej. Przy, przy takiej, przy takiej liczbie obrażeń, no to robi to różnicę.
Także tak jest, no jak najbardziej.
Zwłaszcza na, na ostatniej trafionej jednostce.
Czyli ma, czyli można powiedzieć, że jego obrażenia są, mają tak zwane ratio sto pięć procent rosnąco. Można by tak to powiedzieć.
Mhm, no.
Również instynkt przetrwania jest tak jak u Skorpiona Świątynnego. Bardzo możliwe, że będzie trzeba to zmienić, bo już było tam omawiane wcześniej, że nie może być ta sama umiejętność z tą samą nazwą u dwóch różnych istot. Także kto, ktoś z nich będzie musiał mieć to zmienione. Pewnie u kapłana się coś zmieni. To też gdy on traci H P poniżej pięćdziesiąt procent, to mu rośnie inicjatywa. Poniżej trzydziestu procent punktu życia otrzymuje dwadzieścia do pancerza. Większe utwardzenie też takie coś jest chyba u skalnego olbrzyma, albo gdzieś tam coś takiego było, albo u jakiegoś gargulca, nie pamiętam.
Albo któregoś tam olbrzymów jeszcze z późniejszych tierów, tych kamiennych.
Tak, tak, możliwe, że u tego nowego kamiennego właśnie yy, olbrzyma. Także to pewnie też będzie do zmiany. Yy, Kapłan Molocha co prawda ma absurdalne obrażenia, ale nie ma żadnych krytyków, nie ma żadnych otruć, oparzeń, odmrożeń, nie, nie roztrzaskuje pancerza, także jego skontrować wystarczy wysokim pancerzem i uzdrawianiem.
No tak, to dokładnie, dokładnie tak.
Także w ten sposób można sobie z nim poradzić. Ale nawet jak będziemy mieli wymaksowany pancerz, to się może okazać, że jego obrażenia będą wystarczające, żeby nas zdążyć porobić, chyba że oprócz pancerza mamy również uzdrawianie. No to wtedy kapłan Molocha nic nam nie zrobi tak naprawdę. Chyba że nie będzie sam, jego armia będzie miała jakieś dziwne roztrzaskania, paraliże, czy cholera wie co, jakieś otrucia na przykład.
No, sam w sobie, jeżeli będziemy opancerzeni, nie będzie aż tak groźny. Wiadomo, to, to na, na papierze wygląda dość groźnie, jest żywotny, no ale w każdym razie na pewno przeciwnik ciekawy.
Tak jest.
Gdyby grać tutaj na podstawce, to już by bolało, bo umysł ziemia, nie da się go tutaj w żaden sposób unieruchomić. Jedynie tylko by trzeba było liczyć na to, że na mapie byłby dostępny gast do wynajęcia.
Mhm. Mhm. Bo gast śmiercią wtedy, nie?
To tylko jedno.
W, w podstawce.
Tak, tak. W podstawce, tak. To byłoby jedyne źródło, które by mogło go sparaliżować. A na modzie będzie tak naprawdę więcej możliwości, aby to uczynić.
Mhm. Zgadza się.
Jednak jak jest odporność na, na, no, na źródło, a nie na efekt, no to to jednak jeszcze da się coś z tym zrobić. A jak już mamy typowo na paraliż czy na skamienienie, no to już tutaj nic nie zrobimy. Tego się nie, nie przeskoczy.
Mhm. No dokładnie. Także tak to się prezentuje. To byłoby tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. To nie, to nie są wszystkie pustynne istoty. Oczywiście będzie jeszcze jeden materiał, w których będą jakieś tam inne robaczki, jakieś harpie i tak dalej omawiane. No ale to na ten moment będzie wszystko. Czy chciałbyś coś dodać na końcu do podsumowania, panie Pyrku?
A myślę, że nie.
No dobra, no to co? Dziękuję bardzo za uwagę. Ja byłem Skowron Piąty, ze mną był pan Pyrek.
No również dziękuję i zapraszamy do kolejnych materiałów na tym kanale.
Tak jest, pozdrawiamy i polecamy. Na razie.
Na razie.